Witam serdecznie w kolejny poniedziałek w gabinecie dietetyka. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat diet głodówkowych, czyli takich, gdzie kaloryczność układana jest na poziomie poniżej podstawowego zapotrzebowania pacjenta. Są to diety bardzo niskokaloryczne, drastyczne. Natomiast zauważyłam, że to jest taki trochę top trendy diet wśród pacjentów, którzy trafiają do mnie do poradni. Osoby, które niejednokrotnie już były na takim drastycznym odchudzaniu, które miały diety głodówkowe, to osoby, które wiedzą już dobrze, że nie uzyskają tutaj trwałego efektu. Osoby takie, które trafiają do mnie do poradni po takich dietach, są pacjentami troszeczkę trudnymi w prowadzeniu, bowiem tak, ich poziom przemiany materii, metabolizmu jest na poziomie, można powiedzieć, zerowym, tak nawet ujemnym w cudzysłowie. Potrzebują oni takiego powera do działania. Ich motywacja jest już znikoma, dlatego tutaj też pracujemy troszeczkę jako psychodietetycy. No i oczywiście musimy zmienić ich tok myślenia, a żeby nie myśleli, że im mniej jem, tym będę lepiej, ładniej, zdrowiej wyglądać, tylko ażeby dobrze się trwale odchudzić i zdrowo odżywiać, należy jadać. I z jednej strony to wydaje się takie dość logiczne, że jeżeli my jadamy i nie odchudzamy się, to wiadomo, że należy ograniczyć ilość kalorii, bo widocznie jemy za dużo, skoro nic się nie odchudzamy. I taki pacjent obniża swoją kaloryczność jeszcze niżej. Yy, oczywiście waga nie zmniejsza się, bo jest to za niska ilość kalorii, więc on obniża jeszcze bardziej i następuje takie trochę błędne koło. Yy, wiemy, że z badań wynika, że w ciągu jednej doby takiego drastycznego odchudzania organizm nasz, znaczy tempo naszego metabolizmu potrafi zwolnić o piętnaście trzydzieści nawet procent. Przez okres stosowania takiej diety dwa trzy tygodnie dodatkowo, dodatkowo potrafi zwolnić o dziesięć do piętnastu procent, więc to naprawdę ten metabolizm ograniczony jest bardzo. Należy pamiętać, że spadek masy, jeżeli wynika jakiś tutaj w ogóle z takiego ograniczenia, odbywa się często kosztem masy mięśniowej. Niestety tkanka tłuszczowa zwiększa tutaj swoją objętość do troszeczkę większych rozmiarów i to obtłuszczenie, można powiedzieć, procentowo wzrasta. Także nasza skóra staje się niejędrna, widać pomarańczową skórkę, no i na plaży już będziemy się troszeczkę jako kobiety krępowały. Na przestrzeni ostatnich lat też yy, nauka troszeczkę, jeśli chodzi o dietetykę, poszła do przodu i bardzo znacznie się poszerzyła nasza wiedza w tym temacie. Dzięki niej wiemy, że yy, przyrost tkanki tłuszczowej yy, zależy nie tyle od samej energetyczności diety, co od zaburzeń związanych z nadmiarem czy też niedostatkiem składników odżywczych zawartych w diecie. Dlatego musimy zwrócić uwagę na to, co jadamy i w jakiej ilości oczywiście.
Natomiast mało jeszcze tego. Pokarm w takich trudnych dla siebie oczywiście warunkach, które ma, stworzyliśmy mu w naszym organizmie, pokarm nasz zalega wtedy w przewodzie pokarmowym po to, ażeby nasz organizm mógł gruntownie zebrać wszelkie kalorie z danego pożywienia. Z czasem oczywiście coraz trudniej organizmowi nawet taką ilość niewielką pożywienia przetrawić i przerobić na energię. Dlatego pozostała część, która nie zostaje wykorzystana, trafia do naszych zasobów tkanki tłuszczowej, co oczywiście też nie jest dla nas dobrą sprawą, bo nie o to chodzi, aby zwiększać, ale zmniejszać ilość tkanki tłuszczowej podczas procesu redukcji tkanki tłuszczowej. Yy, oczywiście nasze mięśnie stają się wiotkie, kurczą się, a nasza szpetna tkanka tłuszczowa coraz bardziej jest mm, widoczna. Natomiast w czasie tego całego procesu nasz mózg, oczywiście nasz system nerwowy, nasz cały w ogóle układ hormonalny i nasz układ enzymów po, planują takie wspólne działania, można powiedzieć. I tak można powiedzieć, że wysnują sobie takie cztery postulaty, takie główne, które próbują realizować. Pierwszym postulatem jest to, że wytężamy procesy oszczędzania energii. Przemiana musi być na najniższym poziomie. To jest ich pierwszy postulat. Drugi to jest oczywiście maksymalnie przysposabiamy komórki tłuszczowe do gromadzenia się. Muszą mieć komfort w działaniu i w tłoczeniu się. Postulatem trzecim jest postulat, że należy ograniczać dostęp wszystkiego, co mogłoby powodować zmniejszenie tkanki tłuszczowej bądź naruszyć w ogóle jej zasoby. I postulat czwarty, który bardzo często odczuwamy, drogie panie i panowie, że na każdym kroku pobudzamy apetyt i jak tylko się da, zniechęcamy do aktywności fizycznej. To powoduje nam nasz organizm w odpowiedzi na to, co jemu tutaj serwujemy, jeśli chodzi o diety głodówkowe. A co my, jako ludzie, wtedy odczuwamy? Jaki jest taki efekt odczuwalny tych wszystkich postulatów, które tutaj są przedstawiane? Ano taki, że ciało, jeśli chodzi o wygląd, ciało staje się miękkie, niejędrne, pojawia się pomarańczowa skórka, no nie czujemy się komfortowo. Oczywiście nabieramy na wadze i oczywiście nie jest to masa mięśniowa. Mimo starań cały czas nie przynosi nam to wszystko efektów, pomimo że Zosia, Kasia czy Marysia efekty na takiej diecie miały. Natomiast trzeba pamiętać, że każdy z nas jest kimś innym, ma inne zapotrzebowanie energetyczne, ma inne ewentualnie zaburzenia, czy też już nawet jednostki chorobowe, więc nie sugerujmy się, że ktoś na diecie, danej diecie się odchudził, a my nie możemy.
No i efektem odczuwalnym co do tego postulatu dotyczącego jedz, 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 korzystaj z apetytu, pobudzamy apetyt, jest to, że na widok jedzenia cieknie nam ślinka, czujemy nieodpartą pokusę podjedzenia, nasze życie ciągle krąży wokół talerza. Najpierw się zaczyna tym, że mamy kosteczkę czekolady gorzkiej do kawy, później mamy cukiereczka, później mamy tabliczkę czekolady, potem mamy ciasto, blachę i tak dalej, i tak dalej. Także to nie jest bezpieczne, bo nasz efekt odczuwalny na postulaty, które wytoczył nam nasz organizm, to oczywiście są w odpowiedzi na to, co my mu tutaj zaserwowaliśmy, tak? Więc to naprawdę sami sobie to wszystko tworzymy. Dlatego jeżeli kilka razy próbowałeś już być, czy próbowałaś już być na diecie głodówkowej, niskokalorycznej, bardzo niskokalorycznej i nic nie wychodzi z tego, albo wręcz jest jeszcze gorzej, zapraszam do gabinetu. Możesz to, możemy zrobić to wspólnie, mogę Ci pomóc jak najbardziej. Możesz to spróbować również zrobić sama, czy sam, jak najbardziej też do tego zachęcam. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że organizm po takich próbach diet głodówkowych no nie będzie chciał z nami współpracować. On bardzo źle czuje się sam ze sobą, jemu potrzeba troszeczkę takiego, można powiedzieć, dopieszczenia w składniki jakieś żywieniowe. Metabolizm jest całkiem rozregulowany, nasz organizm w końcu po-, chce poczuć się dopieszczony, chce się czuć kochany, dlatego warto tutaj o niego zadbać, dostarczyć mu te składniki, które są mu potrzebne, niezbędne do prawidłowego funkcjonowania, ażeby nasze wyniki badań były dobre, ażebyśmy my czuli się tak, jak należy. U nas w gabinecie polega to na tym, że pracujemy z pacjentem etapami, czyli staramy się wszystko robić powolutku, małymi kroczkami. Jeżeli ktoś jadał cztery tysiące kalorii, mamy ograniczać kaloryczność, dajemy po trochę, po trochę mniej, żeby ten organizm miał czas na zaadoptowanie się do nowych warunków. Jeżeli jadałaś czy jadałeś mniej, staramy się stopniowo, powoli te kalorie zwiększać. Tak mm, pracujemy my. Natomiast y, dodatkowo trzeba pamiętać, że y, musimy sobie wszystkie błędy żywieniowe w miarę wyjaśnić i uświadomić. Mm, także ja osobiście nie zachęcam do diet głodówkowych, niskokalorycznych, y, poniżej swojego zapotrzebowania podstawowego. Y, jeżeli masz możliwość innego jadania, jak <laughs> najbardziej zachęcam. W następnym odcinku spróbuję rozwiać troszeczkę Wasze wątpliwości co do diet głodówkowych, ogólnie odchudzania. Przedstawię jakieś takie przemyślenia, pomysły na właściwe odchudzanie, no i jak podwyższyć naszą przemianę materii. Obserwujcie nasz profil. Zapraszam w kolejny poniedziałek.